Namierzony kolejny borowiczek, widzicie go? Ale piękny, ale piękny. Ten to jest naprawdę atlasikowy. Nic nie wygryziony. Spójrzcie, o tutaj delikatnie, ale to. Ale tak, to można powiedzieć, że atlasikowy. Piękny, muszę się tu pokręcić, może będzie drugi. Kochani, mam kolejnego borowiczka. Tak to wygląda. Troszkę trzon wygryziony. Mój koszyczek już wam pokażę. No tak wygląda. Słabiutko. No ale zobaczymy, co będzie. Drodzy widzowie, jest borowiczek. Chodź tu, kolego ramy. Oj, nóżka widzę już mięciutka. Tak wygląda. Ale nóżka będzie chyba robaczywa. Zobaczymy. Napotkany następny borowiczek. Ale jest ich bardzo malutko, moi drodzy. Trzeba się nachodzić. Tak wygląda. W miarę ładny. Ogólnie dużo robaczywych. W takich lasach chodzę. Buczki. Ogólnie lasy piękne, ale grzybki ogólnie słabo. Dzisiaj było 0 stopni. Szybki drapałem. A tu jest kolejny borowiczek namierzony. Tak się prezentuje. Ogólnie trzony robaczywe. Drodzy widzowie, namierzyłem rodzinkę borowiczków. Tu jest jeden. Też wygryziony troszkę. Tu jest drugi. Ale bardzo piękne są. Tu jest drugi. I tam jest trzeci. Tu jest trzeci. O, tak wyglądają. Bardzo piękne borowiczki. Muszę się tu pokręcić, może jeszcze będą jakieś.